Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj postanowiłem nagrać filmik o kurkach. Dzisiaj mamy Wielki Piątek, święta Wielkanocy, czyli o kurkach. Tutaj siedzi kurka, której będą się kluły pisklęta dziś lub jutro. Kurka naniosła sobie samotnie jajka. Szczerze powiem, nie zabierałem. Było na dworze w nocy po dwa trzy stopnie na minusie. No tu mogło być zero. Na dziewięć jaj osiem zalężonych. Tutaj mam koguta karzełka, widocznego właśnie na filmie. Po nim już mam dwa pisklęta. Resztę piskląt jest po kogucie złoto-kuropatwianym. A ten pan to szuka nowego domu. To jest tegoroczny kogucik. No tutaj to już każdy wie, że to są karzełki srebrno-kuropatwiane. W tym roku wymieniłem koguta. Biała Kolumbia. Parka, niestety kurka nie znosi jajek na obecną chwilę. Są to młode kurki zeszłoroczne. No i karzełki czerwonoskrzydłe. Trzy kureczki, jeden kogucik. No a tu kurki karzełka holenderskiego, żółto-kuropatwiane. Oczywiście tak, tak jak wcześniej było na filmie, kurka siedzi na jajkach. No i druga kurka też już usiadła na jajach. Została jeszcze tylko jedna, która znosi.
No tutaj może będzie widać, jak kurka siedzi na jajach. No widać. Też sobie sama naniosła. No i tutaj widok świąteczny. Życzę wszystkim Państwu wesołych świąt, smacznego jajka. Do usłyszenia.